Długo podtrzymał.
Tyle, ile zapłaciłem? O kurde, poza torem.
Koszmar, czemu ty tak wolno jedziesz? To bez żadnych kolizji, nic?
Co tu się stało bez kolizji? Czemu kartik jest na torze?
No już... Ja już zostałem w kanapkę wzięty przez koszmara.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
Ale z D R S-em to może nikomu nic się nie stanie. No zapowiada się trochę nudny wyścig taki.
O kurde, tepnęło. Tepnęło Bartek do tyłu.
Okay, clear.
Nie, ja trakcję włączę.
Mhm.
O.
O!
O, super.
Adi Verstappen.
Aha, nie mogę.
Ten.
No zapowiada się, że będziemy jechać za D R S.
Śmieciaczki, no.
Ale paliwo się porządnie zużywa, ja się trochę boję. Jeszcze kółko, ale już...
Spokojnie, przewidziałem.
Adi, tak? Dobrze, tam jest Adi?
<laughs>
Nie, ja z Mesiorem, bo...
Adi z gąsiorem.
No, ale jest Adi, tak?
Ja też nie mogę uciec od Barteksa. Jedziemy pociągiem.
No będziemy, będziemy tak jechać sobie w pociągu.
Taxi wrócił.
A kto jest lokomotywą pierwszą i drugą?
No pierwszą jestem ja, drugą...
Ach, szkoda gadać. No niech jedzie, niech się rozpycha.
O Boże, co oni tu zrobili?
O.
Widziałeś to?
Widziałem.
Jasne, ścieli jako wszystkie tabliczki w T jeden. Nie ma żadnej.
Ojej.
No to ja nie wiem, gdzie hamować, no.
Uważaj. No ja tak samo.
Ja nie wiem, gdzie hamować. Linia?
Ja,
Chyba linię trzeba włączyć.
Chyba, chyba linia na prostej. Nie, to jest bez sensu, jak oni chcieli. Idioci.
ja wam mogę powiedzieć, gdzie, gdzie się hamuje.
Gadaj.
No to poczekaj zaraz, muszę tam dojechać i mi linia pokaże. Ja nie wiem.
Wydaje mi się, że chyba telewizorek jest po lewej. Można na niego patrzeć.
No.
I to samo było na Monzy z innymi.
O.
Mimo że gdzieś tam jakiś błąd do hamowania.
Dzięki, Lizard.
O, w trójkę. O!
Oj, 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 oj.
No. Ten
Brzydko Lizard dotknąłeś.
O, a tu coś się dzieje.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Co?
Jak kierownica mi się odkręciła.
Ja pierdzielę.
<laughs> Dobrze, nie z taboretem, kurwa!
Aha, <laughs> szybko. Telewizorek po lewej. Na razie tak hamuje.
Zaraz ci powiem. Zaraz ci powiem.
Koszmar osobny pociąg założył.
No ja mam nadzieję, że nie będzie S T K.
Ja pierdykam. <clears throat>
Taniec.
Jestem.
Co się stało się?
Możemy, wie możemy wiedzieć, co się stało?
<laughs> Nieważne. Nie, nie ma, nie ma.
<laughs>
Ja obstawiam, że pies się zeszczał.
Taxi poleciał! Wewnętrzna tarka go zgwałciła.
O, gąsior się rozwalił.
Safety car,
O,
No
safety car.
idealnie.
nie.
Overtaking, reduce your pace.
No nie.
Bardzo dobrze.
Keep your delta number positive as we form up. Right, drop your speed.
Kurde.
Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
A patrzcie, gdzie on się rozwalił. No nie, czemu oni mogą zjechać?
Hardy?
Slow your pace immediately.
Chyba hardy, nie?
No.
Ta.
Hard.
Aha, bo to już jest koniec, ja myślałem, że jest jeszcze jedno.
Takie tory, po których, po których aż, po których aż chce, aż chce się jechać bez linii, bo są bardzo przyjemne.
No issues with tyre wear for now.
Czemu oni jechali tak daleko od całej czołówki?
Keep taking care of them.
Ja nie mogę.
Okay, clear.
A! Prawie zrobiłem kolejnego
Oj, Zordi.
Oj.
S C K.
O.
<laughs> Ja pierdzielę. Także siema Texi ponownie. <laughs>
Siema.
Okay, so gap to the car ahead, one point five seconds.
Z tyłu się fajnie jeździ.
Kurde, śliskie to.
No, ja mam daj pięćdziesiąt sześć stopni, także nie najlepiej.
Find that gap ahead, please.
No oczywiście, że zjechali.
three point eight seconds.
Wszyscy zjechali, co ty myślisz?
Wszyscy zjechali.
Ja na minipopie widziałem, jak wywaliłem, że yy, oni minęli, minęli pitbox.
No tak, no bo my... No tak, no ale zjechaliśmy wszyscy następnym.
Ale i tak nie złapał ich safety car, więc na kolejnym kółku dopiero dojechali.
Okej.
No. Bo safety car wyjechał za nami, także...
Okej, sorry, sorry.
Wybaczam. I może bym na podium dziś dojechał, co wy na to?
Dzięki.
A Szymon nieładnie.
Nie, dobrze wjechał.
Tak?
No.
Ja wyprzedzę Lizarda. On się mi miejsce zostawi oczywiście. Nie, bo po co?
O kurde.
Fuck. Aś mnie przyblokował.
No. Sorry.
O, kogo ja tu widzę?
The tyres, we won't be making another pit stop.
A, czy jak powiem na przykład prognoza pogody, to mi pogodę sprawdzi. A, no to faktycznie.
Na Xboxie tak nie było?
Nie, na Xboxie musisz mieć Kinecta.
Serio? A po co?
No. Nie wiem, może żeby kasy mieli.
Żebyś pokazywał na migi.
Za moich czasów.
<laughs>
Okay, good work. Great pass.
O Boże.
Wow!
Serio w takim momencie?
Za dużo gazu.
Ta.
Szkoda, że nie ma S C K.
Cześć taksi. Dwa taksi.
A jeszcze chyba tam...
Boże, ale na trójce?
Damage to your front wing, damage to your front
Jeszcze chyba...
A no i przez to, że miałem wszystkie sektory na żółto, tylko ostatni rek.
Czyli jest jeszcze potencjał.
No ale nie mam R S u. Bez D R S-u teraz ciężko kurde jechać.
O,
Ale rozwaliłem się chyba w tej